Może będzie podświetlanie.
Cześć podglądacze. Dzisiaj zapraszam na film z Ćwilina. 11 listopada. Symboliczna data, Dzień Niepodległości. Ale dla mnie również coś bardzo osobistego. Dzień wolności, oddychania pełną piersią i robienia kolejnego kroku w powrocie do siebie. Ruszyliśmy z Tomkiem na Ćwilin. Szczyt niby dobrze znany, ale za każdym razem odsłaniający inną swoją twarz.
Ta rurka wystaje, to musi być jakieś źródełko, tylko zbyt dużo ludzi na okładce zostawić.
Start z Jurkowa, niebieskim szlakiem, dość krótki, około 4,5 km w jedną stronę, ale z podejściem, które potrafi rozgrzeć łydki. Na początku pojawiło się klasycznie błotko, takie typowe, beskidzkie, ale nie szkodzi, im wyżej, tym piękniej. Słońce przedzierało się przez złote liście, powietrze było chłodne, ale klarowne, idealna jesień. Odeszliśmy już dobry kawałek trasy. Było absolutnie cudownie. Ten las jest, on ma wszystko. I wtedy, kiedy myślałam, że jest absolutnie jak z bajki, zza zakrętu wyłoniła się ekipa. Pozoru zwykli turyści. W rzeczywistości grupa pań i panów w średnim wieku, zaprawionych już procentami. Ale to góry. Czasem spotyka się piękne krajobrazy, czasem ludzi, a czasem jedno i drugie. I trzeba wziąć to po prostu na klatę.
Powiem Ci, że fajny ten las. Podoba mnie się. Ale idziemy środkiem chyba, nie? Bo tu widzę.
Ja sobie środkiem wszedłem, a tędy też.
Dobrze. To jak idziemy? Bo środkiem widzę, że też jest spoko, nie ma kamieni.
No to tak jest bokiem strasznie. Nie?
To co, próbujemy tam, chcesz bokiem iść?
No, ja sobie myślę, może próbować bokiem. Albo jak coś to iść środkiem, a jak coś to się wciągnę tutaj.
Bo tam dalej też jest podejście, wiesz? To na razie zobaczymy. Ty tędy, a ja zobaczę tędy. No i właściwie idziemy. No i masz to swoje słoneczko.
No. Tak jest.
Ty nie masz? A ja się bałam, że ja nie będę mieć. Ale podoba mnie się pan ten las.
No to fajnie.
Bardzo mnie się podoba. Wreszcie mam trasę mniej kamieni, wiesz?
Dla mnie każdy krok na szlaku to coś więcej. To kolejny krok, to symbol, tak naprawdę po operacjach, po trudnym czasie. Ćwilin był kolejnym na mojej liście. Ten szczyt, chociaż mniej znany niż Mogielica czy Turbacz, ma w sobie coś absolutnie wyjątkowego. Jest kilka, właściwie dwa takie podejścia, które wymagały, no powiedzmy, trochę większego wysiłku. Natomiast naprawdę, absolutnie, robiąc kilka pit stopów, można iść, delektować się. Jest trasa bardzo, bardzo spokojna, dlatego też częściej wybierana niż ta trasa z baru pod Cycem. A o tej też opowiem.
O trasie spod Cyca, swoją drogą fajna nazwa, opowiem, będzie osobny filmik. Spod Cyca wybraliśmy się wiosną tego roku. Czekajcie. Gdy docieraliśmy na Polanę Michurową, wszystko zaczęło powoli paść. Czas, myśli, emocje. No tak.
To jeszcze poszukam, co będzie z tej strony.
Kocham, kiedy wychodzi się z lasu albo z takiej przestrzeni, która troszeczkę zasłania widok, na taką polanę, w której już zaczynają rozpościerać się przepiękne widoki.
Ciekawe, co to za gatunek. O Jezu.
I tutaj dokładnie tak. Wychodząc z lasu, wychodzi się na cudowną przestrzeń, gdzie od razu można złapać taki oddech. Widok zapierał dech. Tatry w oddali, lekko zamglone. Tym razem nie ukazały się w pełnej swojej okazałości, ale wrócimy, wrócimy, będziemy oglądać.
No, ale powiem Ci, że panorama jest
Coś tak majaczy.
zacna. Wyczajone, masz jakieś boczne coś? Co?
Gorce, Mogielica, na wyciągnięcie ręki.
Tu masz wieżę jedną, tam dalej jest druga wieża.
No, szkoda, że tak. Tu jest, powiem Ci, widok na ten niezły. Ładny, ładny. O kurde. A tam następne coś.
Wtedy, kiedy byliśmy, trafiliśmy na wycieczkę, tłumy ludzi, no takie uroki. Myślę, że w każdy dzień tygodnia jest zdecydowanie mniej tłumów, więc jeżeli nie przepadasz za tłumami prawie jak na Giewoncie, wybierz jakiś dzień tygodnia, niekoniecznie weekend albo święto.
Who let the dogs out?
A my legalnie przy ognisku, są do tego specjalne miejsca. Była kiełbaska, była herbata i moje przekąski bezglutenowe.
Jadzie Hanki.
Kasie.
Złota godzina była naprawdę złota. Światło wyglądało, jakby ktoś nałożył na świat instagramowy filtr. Szeleszczące liście, promienie przebijające się przez drzewa. Twarze rozświetlone ogniem. Ja chyba tego nigdy nie zapomnę. Ten moment wyczekiwania na zachód słońca był magiczny. Dobrze, że mieliśmy ognisko, bo bez niego nie. Pomimo tego, że świeciło słońce, chłód dawał nam się we znaki. Czuć już było nadciągającą zimę, gdzieniegdzie zmarznięta już była trawa.
15, 14. 15, 10, 4, Biorą tego jest.
Jeden z najpiękniejszych dni w moim życiu. Marzyłam, żeby zobaczyć złotą godzinę. A ten moment, kiedy dzień tuli się z nocą, kiedy z jednej strony widzisz piękny księżyc, a z drugiej widzisz zachodzące słońce, które chyli się i ustępuje nocy, to jest naprawdę magia. 100 na 100. Wracaliśmy już po zmroku. Lepiej przygotowana, czyli czołóweczka. I schodzenie po zmroku jest też magiczne. Tak, wiem, używam tego słowa non stop. A, najważniejsze. Wracaliśmy tym samym szlakiem, którym wychodziliśmy. Nie zawsze można mieć pętelkę na szlaku. I choć wieczorne zejścia mają w sobie cień niepokoju, to mają też pewien rodzaj intymności z naturą. No, piękna. Wiesz co? Tak fajnie wkomponowana.
W tą skarpę.
Raz, że wiesz co, w skarpę, a dwa w klimat.
No.
Nic zrobione na siłę. No. Kilka konkretów dla planujących. Start. Jurków spod kościoła. Na szczyt Ćwilin 1072 metry nad poziomem morza. Szlak niebieski. Dystans 4,5 km w jedną stronę. No chyba że będziesz się zatrzymywać i robić dużo pit stopów. Kilometry będą takie same, tylko czas się wydłuży. Przewyższenie około 500 metrów. Trudność 5 na 10. Dostępny dla średnio zaawansowanych i powracających na szlak. Tak jak mówię, ja byłam 7 miesięcy po operacji, nie najłatwiejszej. Powrót tą samą trasą. Co warto wiedzieć? Polana Michurowa, jedno z najładniejszych miejsc widokowych w Beskidzie Wyspowym. Legalne miejsce na ognisko. Bardzo ważne, bardzo ważne, przydatne, przyda się. Nie kiełbaska. Jesień, absolutnie najbardziej spektakularna pora roku w górach. Wiosna ma swoje plusy, ale jesień to feria po prostu barw. Wady. Czasem zbyt towarzysko na szlaku, a na górze bywają tłumy. No taka miejscówka. Wybieraj dzień w tygodniu, jeśli tylko masz taką możliwość. Ćwilin może nie ma rozpoznawalności babiogórskiego klasyka, ale ma swój absolutny, unikatowy urok. Ma polanę, ma ognisko, ma miejsce dla paralotniarzy, ma ciszę, no czasami, dobra, jej nie ma. To góra, którą zdecydowanie można naprawdę poznać, a nie tylko zaliczyć. Dla mnie to była lekcja pokory, wytrwałości i absolutnej radości. Więc jesień na Ćwilinie zdecydowanie 10 na 10. A teraz pytanie do Was. Co wybieracie? Ciszę i lasy jesienne, czy gwar i tłumy z termosami? Albo nie daj Boże z procentami? Dajcie znać w komentarzach. Chętnie poczytam o Waszych historiach na szlaku. No i co? Do zobaczenia właśnie na szlaku.